Łukasz Kopczyński, witam w kolejnym odcinku Kids Time TV. Po zeszłotygodniowym wspomnieniu targów Kids Time nasza ekipa udała się z kamerą do Wrocławia, gdzie siedzibę ma magazyn Branża Dziecięca, główny partner medialny targów Kids Time od pierwszej edycji. Targi Czas Dziecka, bo tak początkowo nazywało się wydarzenie, znacząco różniły się od tego, jak wyglądają dziś. Sprawdźmy zatem, jak te pierwsze edycje wspomina ówczesny redaktor naczelny magazynu Branża Dziecięca Marek Jankowski.
Pierwsza edycja to był bardziej kiermasz. Tam był dzień branżowy, ale 2 dni były przeznaczone dla szerokiej publiczności, więc dla nas jako czasopisma branżowego to był czas na spotkanie z innymi wystawcami, ewentualnie z odwiedzającymi, którzy też reprezentowali firmy dziecięce i przyjechali zobaczyć, jak to wygląda. No a dzień branżowy to była okazja do spotkania ze sklepami, z producentami, dystrybutorami, czyli naszymi potencjalnymi reklamodawcami i czytelnikami. Widać było po tej pierwszej edycji, że to są trochę inne targi od wielu innych kiermaszy, które odbywały się w innych miastach, dlatego właśnie, że był ten dzień branżowy. I to był taki zalążek czegoś, czego w Polsce wcześniej w zasadzie nie było.
Jak słyszeliśmy, targi przeszły sporą drogę, stając się najważniejszym w kraju i tej części Europy wydarzeniem dla branży dziecięcej. Tyle na dziś, a już za tydzień usłyszymy prezesa targów Kielce, Andrzeja Mochonia, któremu historii i zabawnych anegdot o targach nie brakuje. Do zobaczenia!